O! O! Gdzie ja... Gdzie ja jestem? O Jezu. O. Spoiler?
Siekiera? Co ty tutaj robisz?
<laughs> Skoczyłem za tobą. Co to jest to zwalony most? No to...
Nie wiem, jakiś most jest.
Jezu. O! O! Ale tutaj drapie to w gardło. O!
Dobra.
Ten, ten.
Czy...
Ej, uważaj za to! Bo jest...
Co jest za mną? Nie no!
No!
Ratuj!
A jak sobie złamię nogę?
Dobra, chwilę oddycham.
Ła! No i co, teraz się zabawimy.
Ratuj!
Zostawaj.
Ale tam zimno było, stary.
No, śmieciarki przeszły.
O, o Boże.
Boiler? Czemu jak ty spadłeś, to ty powiedziałeś tylko... O kurde. Ja bym się zesrał.
Nie wiem.
No, widzę, że masz nowe ciuchy.
Ta, znalazłem jak się tak jakoś... Nie wiem, no... Nie umiem tego wytłumaczyć.
Niedeptane.
Ała.
Czemu ty masz pelerynę?
Nie wiem, ty też masz. Co ten typek nam zrobił, stary? Ty...
Że ja może ci ją odtrzepię. Daj.
<laughs> Nie.
No daj. Tam.
Czysta.
A fu. Jakieś gówno pewno.
Co to jest? Mi to bardziej udko kurczaka wygląda.
Co?
Pieczony kurczak.
Co ty może chcesz to zjeść? Pewno to szatan nam dał. Idiota.
Nie no, dobrze się czuję. Też se spróbuj.
Nie. Zrobimy to inaczej.
Nie no, na pewno to było prawdziwe.
Kurwa, ale zimno.
No co ty? Ale ty spostrzegawczy jesteś.
Dobra, aha, zimna, zimna woda, kurwa, wyjść stąd nie mogę. Dobra, zamoczyłem. Mm, no jest smaczne.
Mówiłem. Dobra, chodź. Ej, dobra, wyjdę może pod tego...
Ej, a my przypadkiem nie jesteśmy na...
Wyjdźmy z tego mostu, bo...
Zamknij ryj, jak ja mówię.
<laughs>
I tak się nie znamy do końca. Także...
No wiem o tym, tak.
Posłuchaj... What the fuck. Posłuchaj. My już jesteśmy na prawdziwym świecie?
No nie wiem, no skoro są kury.
Słońce. Ty jajko!
Konie tam dalej są. Konia widzę. Ty, konia widzę.
O, jajko. Jej. Jajecznica będzie dobra.
Ej, zobacz. Widzisz to jajko?
Mhm.
Patrz.
No czemu we mnie jajkami rzucasz, no?
Ej! Fu. Idiota. O ty kurwo.
<laughs> Ej, no nie no. Nie no, to tylko jajca były. Ej! Jaja se robiłem.
Czap.
Nie! He. Unik. Dobra. Jak asasyn. No nie, nie bij. Dobra. Chodźmy gdzieś. Bo na pewno... Ty patrz, lewitujące wzgórze.
O, koń!
No, ale zobacz tam wyżej, masz lewitujące wzgórze. To jest jakieś porąbane, stary.
Kurwa, my na pewno jesteśmy na prawdziwym świecie.
Mi się zdaje, że raczej nie.
Ale powiem ci jedno. Jest ładnie. Ale śłoćka, świnia, chyba ją pierdolę.
Czekaj, czekaj, ja tak sobie patrzę na tył konia może.
Uciekaj.
A ty ku... What the...
<laughs> Co się stało?
Chce mnie kopnąć, ty. Goni mnie rąbany.
A mu jebie z tyłka.
Heh, nic mi nie zrobi. Zabiję. A, i z sierpowego w ryj. O. Ty, to nie jest normalny świat. Przecież ja bym nie zabił konia pięścią, stary.
No to mnie nawet nie boli, jak ja biję go.
No właśnie. Poczekaj, coś wypróbuję. Ty.
What the kur...
Co to? Ale ręka mnie nie bolała, jak kopałem.
Eee...
Ty weź klik, weź, ty.
What the fuck?
Ekwipunek weź, zobacz. Ty, deski stworzyłem.
No.
O ty w dupę. Nie wiem, o co tu chodzi.
E, ściemnia się, znaczy już się ściemniło, wiesz o tym.
Czuję się, jakbym był w Minecrafcie. W takiej grze.
Czemu ja nie dosięgam, a dosięgam?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Z czym się czujesz? Z czym się czujesz?
Jest taka gra. Grałem kiedyś w nią. Minecraft się nazywa. Właśnie czuję się właśnie tak jak w tej grze. Stary.
Ja pierdolę, ogarnij się.
No wiem, ale no, no takie przeczucie mam, stary.
To jest Minecraft.
Nie gadaj.
Weź się ogarnij, Boże. Jeszcze deszcz pada.
No ale ja tam jestem pod drzewem, może mnie piorun nie walnie.
Ciekawe, co by było, jakby mi teraz piorun jebnął.
Co to kurwa jest?
Czemu jak ja nie dosięgam, to dosięgam?
Co to? To, to jest moje słowo.
Ale nie, no miałeś rację, faktycznie.
A co to kurwa jest?
Nie wiem, o co ci chodzi.
Zielony kutas!
Gdzie masz tego... tego...
E, żywy trup zombie?
Fiuta?
O kurwa. O kurwa, spierdalaj.
No Jezus Maria, tubylca się boisz. Siema.
Aaa! No weź go!
O, no mojego kolegi? What ty kurde, to zombie!
No! Wow!
Co to było to gówno?
Dobra.
Ty słyszysz? Patrz! Co to?
Co to? Co to za pająk?
Co do jasnej! Szybko chodź, tutaj jaskinia jest? Jakaś? Fuck.
O kurwa.
Chodź, szybko. Spierdzielamy stąd, stary.
Jezu, co to jest?
Boję się. Nie wiem. I nie chcę wiedzieć, na razie ja chcę uciec. Idziesz?
O kurwa mać. Jeszcze deszcz pada.
Dobra, chodź na górę.
A ja nie słyszę pogody.
Kurde. Jezu!
Czekaj, muszę na chwilę. Dobra. Musiałem w opcję wejść. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale musiałem.
Dobra, czekaj. Kurde, jakie katakumby. Dobra, chodź. Tutaj sobie może zrobimy schronienie.
Chodź tutaj.
Szybko, zombie tam do ciebie idzie.
O kurwa mać. Ja pierniczę. E, tutaj śnieg. E, woda tu jest.
Stary skurczysyn mnie goni!
Co to jest za zielony kutas?
Nie wiem, ja, ja lepiej wchodzę tam na górę.
A! Fuck!
Ło, kurde, stary, co ci się stało?
A, dupa! A!
A ty kurna, nie no, fuck! Wow, ale fajna zjeżdżalnia morska. Ty, kałamarnica.
Dobrze, że umiem pływać.
Wiesz, że pierwszy raz widzę kałamarnicę na oczy. Nie, on ten skurczyk idzie do nas.
E, ale fajnie to wygląda.
No, bardzo ładnie, ale to coś do nas idzie, stary. Dobra, chodź, musimy tutaj jakoś... Ty, to zielone coś, co, co wybuchło.
Ból, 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 ból. O, ale mi przypiekł dupę.
Pokaż tył.
Ah.
Nie no, nic nie masz. Ała! Ty, drzewka. Chodź, może to jakaś oaza jest, może tam coś zrobimy. Ała! Czemu mi bijesz?
Ja się nie biję. Nawet się nie dosięgam.
No jak mnie nie bijesz, jak czuję, że mnie uderzyłeś? Ty też czułeś?
O, ty szmato. Ała, tak.
No właśnie.
E, dwa zielone kutasy.
O, stary, jakiś zmutowany pająk. Tu był.
Dobra, kutasy do ciebie idą.
Ło! Kurde! Nie, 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 nie. Ja nie chcę zginąć, nie. Hops.
Kurwa, boję się. E!
Chodź przez wodę, nie przepłyną. Nie mają rąk.
H! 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 Ale się kurwa boję. Tak, nie mają rąk!
Ty, widziałeś to?
Co to? E, no lezik! <laughs> Fuck, fuck.
Czekaj, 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 chodź, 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 chodź!
Jezu, co, co... Co to za dziwne rzeczy, kurwa mać.
Nie sprintuj, biegnij, biegnij po prostu. Truchtem. Fuck! Sprintuj, sprintuj!
U, co to jest? Czemu on ma koronę?
O, stary, co to?
Co to jeszcze to strzela łukiem? Ała!
O, stary, uciekaj!
Kurwa, jaki pająk jest szybki, ała!
Fuck!
Co to kurwa na sprinter?
Zielone kutasy! Nie, nie, ja nie, nie, ja się nie zgadzam, nie zgadzam się na... Nie, ja idę na drzewo, szybko na drzewo, chodź!
Ja zginę! Weź trzy pająki mnie! <laughs> Weź ich! A ja sprinta nie mam, Boże!
Nie goni jeden.
Boże święty!
Zrobiłem im przeszkody, ale nie wiem, czy to coś da.
Ej, wchodzą do mnie? O, pająki przeważnie umią.
Nie wiem, nie gonią chyba.
Ja jestem na drzewie. Czemu mi po lewej stronie boiler jest zabity przez...
Co? Jeszcze raz? O co ci chodzi? Przecież ja żyję.
O no.
Tyle, że po...
Jak żyjesz?
No żyję, przecież ja się oddzieliłem od ciebie.
Co, to może się jeszcze do mnie tepniesz?
Nie no, porąbało cię, stary. Ja jestem w ogóle gdzie indziej, przecież ja się oddzieliłem. Nie wiem, gdzie ty jesteś. Kurczę.
A ja jestem na drzewie.
No ja też jestem na drzewie, ale ja w ogóle gdzie indziej.
Czemu ja cię kurwa słyszę w ogóle, jak ciebie nie ma?
Eee, no właśnie. Ja ciebie też słyszę, nie wiem skąd, nie wiem jak, nie wiem jakim cudem. Cholera, ty, stary. Panika, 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 panika.
Kurwa mać. Jezu, gdzie ty jesteś?
Nie wiem, na drzewach gdzieś.
A czemu ja chodzę po drzewach? Boiler?
O, jesteś! Jednak nie było do... Ale czy właśnie czemu tak... Kurczę... Chodzimy po drzewach, a liście... Liście nie zapadają.
Łakuj! Ale strzelił we mnie!
Rąbany! Hm!
O, i nie doskoczę. E!
Jak musiałeś przejść to gówno z lawy, co on tam zrobił, no to jednak byś przeskoczył. Stary, nie, proszę nie załamuj mnie. A tam byś doskoczył? Co to było, widziałeś?
Te, co to jest?
No właśnie, nie, co to?
Widziałeś te czerwone coś?
To się jakby teleportowało.
Kurwa, a jak on do nas pójdzie?
Nie wiem. Lepiej chodź tutaj, bo tam jest te gówno, co strzela, ten szkielet czy coś. No to tak przypomina szkieleta bardzo. Stary, nie spadnij, bo zobacz, ile tam tego szajsu jest.
Ała!
Jestem jak Rob... Ała. Jestem jak Robinson Crusoe. Tak się czuję przynajmniej. Dobra, chodź tutaj. Tych skurna, oni nas gonią cały czas, no zobacz. Spójrz.
Jezu, myślałem, że pająk za nami.
Dzień się robi, dzięki Bogu.
Myślisz, że to coś da?
Chodź tutaj.
Ty myślisz, że to coś da w ogóle?
Wielki skok. Nie wiem, dać może nic nie da, tak. Uważaj za to, bo ja ci radzę, chodź tutaj, bo te pająki na ciebie polują. A tam jest jeszcze jeden, więc ja się boję, że on tutaj przyjdzie zaraz. Dobra, chodź, tutaj zrobiłem ten, może przeskoczysz. No ale na pewno przeskoczysz.
Jebo cię.
Tylko... Ja przeskoczyłem, dajesz.
Ja nie dam rady, sprinta nie mam. Nie mogę przynajmniej...
Czekaj, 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 zaraz coś wymyślę.
Chodź ty do mnie.
Dobra, już. Jesteś tam jeszcze? Serio?
Ej, ja głodny jestem.
A co ja wam powiedziałem? Tylko jajko. Macie, wypchajcie się, o i idźcie stąd.
A ja głodny jestem. Bardzo głodny.
Doskoczysz tam?
Nie ma mowy, ja mam tylko trzy serduszka.
To przejdź, zrobiłem ci most.
Kurwa, ale pa...
Uff. Czekaj, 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 czekaj. Dobra. Nie, Jezu.
Co nie jest?
O! Dobra. Jezus!
O, w mordeczkę. O, w mordę.
Chodź, chodź.
Ej!
Jak my mamy teraz nas... Ach. Jak my stąd mamy uciec? Powiedz ty mi.
Tam jest jajko, ale surowego jajka na pewno nie zjem. O jest.
Ale dziwne jest to, że ja nie mogę tego jajka po prostu zjeść. Nawet nie mogę żółtka wypić, no. Mogę tylko to zrobić, zobacz.
Masz szczęście, że nie we mnie. Osłaniaj mnie.
No wiem.
Jezu, boję się. Jezu, aaaa!
Nie schodź.
O fuck!
Lepiej nie schodźmy.
Zombie. No.
Chodź, weźmiemy ich taktyką. O kurde, jak to blisko jest. Nie, cofaj się! Wchodzą tu! Cofaj się!
Fuck. Czemu on się pali?
Ty.
Ale za tobą, za tobą, za tobą!
To zobaczyłeś, że jakoś tak dziwnie w dzień?
Ale pająk chce do tej pory nas zgładzić.
Ej, nie pali się już. Gdzie ty jesteś?
A czemu jak ja biję drewno, to mnie nic nie boli?
Ja też tego właśnie nie rozumiem. To jest pytanie, no, znaczy to jest... No, pytanie, nad którym zastanawia się cała ludzkość.
Weź się ogarnij z tym.
Nie, no tak na serio to nie wiem, prawda.
Cała ludzkość, tylko my jesteśmy.
A skąd wiesz? Mogą być jeszcze ludzie.
Nie mogło być. Zrobiłem deski.
Mogą. Ja też mam. Osiem desek.
A ta trawa się dziwnie porusza. Piksele.
Tak. <gasps> Pająk! Ty, czemu on mnie nie bije?
Nie prowokuj go.
Ty, on mnie nie bije!
Zgrzeczniał?
Nie wiem, o co z tym chodzi. Czyli tutaj dzień czyni cuda. Oj. Niech trafię do normalnego, prawdziwego świata, to będę cenił każdy dzień.
Aha, teraz to docenisz?
Każdy dzień.
Docenisz to teraz?
Każdy dzień. Co?
Docenisz życie?
Zacznę doceniać życie i każdy dzień, którego by, by mi zawsze brakowało.
Ale mnie łapa boli.
Jezus Maria, stary, to jest naprawdę dziwne. Wiesz co, powiem ci jedno. Cicho nagrywam. O Jezu.
Co? Ła!
To coś chyba było słychać.
Ale co słychać? Jezus Maria.
Dobra, mam czterdzieści cztery deski. Eee...
Wiesz co? Chyba ludzi słyszałem tam dalej. Chodź. Idziesz? No chodź.
O fu.
Chyba ludzi słyszałem.
Chcesz coś smacznego?
Ty, zrobiłem jakiś stolik, zrobiłem.
Chcesz coś smacznego? Masz. Masz. O, masz. Ej!
Co? Gdzie? Po cholerę mi piórko!
Nie miałem się o co wytrzeć.
Hmm. Czekaj, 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 zobaczmy. Zerknę w ekwipunek.
O fu. Nie miałem się o co wytrzeć, sorry. Ty, grzyby. Wiesz co?
Mhm.
Jeśli chcemy przetrwać, nie bądź gruby.
Musimy jeść i zbudować sobie kryjówkę.
Nie bądź gruby.
Bardzo śmieszne. Gdzie ty jesteś?
Idę sobie.
Ale... No, że idziesz, to wiem, ale gdzie? Ja nie wiem, gdzie ty stary jesteś.
Zaczekaj chwilę.
Hmm.
Stół zrobiłem.
Ja właśnie też. Stara. Ty, grzyby mam.
Czekaj.
Takie fajne niebieskie.
Zrobiłem patyk. Aha, czyli jednak się na tym znam.
Też patyk zrobiłem, czekaj.
Tylko ja się na tym znam.
Wiem, ale tylko patyk zro- zrobiłem. Nie wiem, co dalej można z tego zrobić, gówna. Hmm.
Dobra, czyżby się uda?
Ty.
Jest! Ej, kilof zrobiłem.
Przycisk. Nie gadaj.
Chyba kilof to jest. Tutaj będzie nasz domek. Albo...
Ale gdzie? Bo mi się udało tylko przycisk zrobić z tego, co próbowałem.
Ja buduję dom.
Dobrze, dobrze, ja mam drewno, ale nie wiem, gdzie ty jesteś. Ahoj! Widzę ląd. Gdzie ty jesteś? Na plaży gdzieś?
Tak, na plaży nudystów.
No, w sumie. No się czuję jak w Czarnobylu. Dobra, nieważne, gdzie ty jesteś?
O, dobra. Zeskoczyłem. Dobra, to, to pozbieram sobie teraz grzybki.
O Jezu.
O, ty w dupę. O, dobra, są dwa grzyby. Dobre. Au. Zrobię zupkę. Ja tam się znam na gotowaniu. Chciałem występować w Top Chefie.
Te. Adrian? Znaczy, boiler?
Tak, tak mam na imię, ale mów mi po ksywce, bo nie lubię tego imienia.
Dobra. Czy... Nie wiem czemu, ale ja miałem takie <clears throat> déjà vu, że właśnie jak ja teraz tak kopię, to nagle ty krzyczałeś pomocy, że coś mnie goni, ale to déjà vu chyba.
Tak? Ale nic mnie nie goni, więc co ty gadasz, stary?
<clears throat>
Jaki kurczaczek fajny. No chodź, no chodź, no chodź. Giń, ścierwo. Ty.
Ale,
Ja tutaj, ty, ja zabijam kury i dostaję kurczaczki, ty. Czujesz to?
ale ja nie wiem czemu ja miałem takie déjà vu.
Też nie wiem, wiesz, stary. Ale to co, stało się już, czy nie?
No to ciebie goniła, ty krzyczałeś pomocy, a ja przyszedłem ci na ratunek. Ale...
O, dynie, dynie.
Nie wiem, czy to...
O, stary! Ratuj!
Co jest?